Na ostatnie pytanie odnośnie waszego humoru przed maturą 80% osób wskazało, że boi się egzaminu maturalnego. Jedyne, co możesz zrobić teraz, to zadbać o siebie. Zadbaj o to, żeby się wysypiać, żeby dobrze się odżywiać, żeby opanować stres. Przed swoją maturą pojechałem po prostu na działkę i spędziłem ten czas razem z rodziną, a nawet nieświadomie mój mózg cały czas przetwarzał sobie pewne informacje i układał je, porządkował. Pamiętaj, przed ważnymi egzaminami to również rada na przyszłość. Nasz mózg musi odpocząć. Podczas długotrwałego stresu i permanentnego zmęczenia po prostu nie funkcjonuje on zbyt dobrze. Dlatego jeżeli zależy Ci na dobrym wyniku, zaufaj sobie, że wykonałaś 100% planu, przygotowując się do tego egzaminu. I nie słuchaj tego, co podpowiada Ci mózg, tylko podpowiadaj mózgowi to, co on ma myśleć.